Cześć kochani, dzisiaj witam Was w mylittlebox oraz takim małym haulu zakupowym, ponieważ ostatnio naprawdę niedużo kupuję i pomyślałam, że połączę po prostu te dwie rzeczy razem. I zacznijmy od mylittlebox. W tym miesiącu jest to My Little Superbox. Ja śledzę ich na Instagramie, więc mniej więcej wiem, jaki będzie temat przewodni i naprawdę nie wiedziałam, czego mogę się spodziewać w środku. Wiecie, w pudełeczku Superbox. Tak wygląda i tutaj już jest właśnie ten pierwszy taki mały prezent. Są to naklejki takie właśnie super bohaterami. Takie, wiecie, mogę sobie gdzieś tam w moim dzienniku nakleić czy coś i to niby ma kosztować 4 funty, więc taki dodatek. Następnie jest gazetka, którą jak zobaczyłam i tutaj jest pani w koszulce We can be heroes just for one day. Pomyślałam, ale byłoby fajnie, jakby, wiecie, nam dali koszulkę i zgadnijcie, co jest w środku. Więc dostałam koszulkę, której jeszcze nie widziałam, więc nie wiem, czy jest to samo napisane, czy jest coś innego, bo ona jest tak zapakowana, chciałam pokazać, że tak fajnie ją zrolowali. Every girl is superhero. I to jest jakby, nie wiem, zaprojektowana przez firmę Gat Raymond. Ja szukałam tej firmy w internecie i to jest jakaś francuska firma, bo nie znalazłam takiej anglojęzycznej strony. Znalazłam ciuchy na Zalando bodajże, ale to są strasznie w ogóle drogie ciuchy, bo tam była strasznie ładna spódniczka, która kosztowała 600 zł, więc za dużo. No i już otwieram, zobaczę, jak wygląda moja koszulka. Naprawdę jest fajnie, że za każdym razem coś takiego, no nie wiecie, co możecie się spodziewać. Bardzo lubię szary kolor, więc o, rewelacja, na mojej jest napisane I believe I can fly, więc fajnie i to jest w jednym rozmiarze, zastanawiam się, jaki rozmiar mi dadzą. Więc to ona jest taka dosyć luźna, więc będzie taka, no wiecie, ja lubię koszulki luźne i dopasowane, więc super, bardzo się cieszę. Myślę, że ten napis nawet jest fajniejszy niż ten tej pani na okładce, więc bardzo się cieszę z koszulki. I tutaj z tej kartki wynika, że ta koszulka ma kosztować 29 funtów, więc sporo jak na koszulkę, ale no zważywszy na cenę w tym sklepie, to no to rozumiem. I przypominam, że za pudełko ja płacę 14,95, a sama koszulka kosztuje 29. I przejdziemy do kosmetyków. Przyszły w takiej torebeczce i muszę powiedzieć, że kosmetyki są rewelacyjne, jestem zachwycona. Ten produkt z My Little Beauty to jest Lips and Cheek i to jest taki kremowe do właśnie ust albo do policzków i jest w przepięknym kolorze, takim mocnym koralowym, błyszczącym. Jestem po prostu zachwycona kolorem tego i na pewno spróbuję i na policzkach, i na ustach, więc to im się rewelacyjnie udało. I ten produkt kosztuje na ich stronie 10,50, więc też super. Następnie jest odżywka do włosów z Kerastase, którą firmę uwielbiam, miałam kilka produktów i naprawdę jestem zachwycona ich produktami.
I tu jest jakiś Crystalist i to jest lekka odżywka ze spłukiwaniem. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Strasznie lubię te kosmetyki. I ta odżywka kosztuje, już Wam mówię, 200 ml za 20 funtów, a my dostaliśmy 75. Myślę, że tak jest spoko. I do tego jeszcze mamy 20% zniżki na zakupy na ich stronie, jakbyśmy chcieli. I trzecim produktem jest krem do twarzy, ponownie, tym razem jest to krem na noc z Garniera Miracle Sleeping Cream. Ale jestem bardzo zadowolona, ponieważ nie mam kremu na noc w tym momencie i ja bardzo lubię produkty Garniera. Kiedyś używałam tylko całych serii po prostu Garniera do twarzy i moja twarz uwielbia ich produkty. To jest jakaś nowość, bo nie widziałam jeszcze tego w sklepie i to jest przeciwzmarszczkowy, więc coś dla mnie. Zobaczymy, jak wygląda opakowanie. Tak wygląda słoiczek, bardzo, bardzo ładny. I muszę powiedzieć, że widziałam wczoraj w Tesco, pojawił się jeszcze jakiś nowy na dzień z wodą różaną i zastanawiałam się, czy nie spróbować go następnym razem, bo ja naprawdę bardzo lubię te kosmetyki. Tak, więc tak wygląda pudełeczko w tym miesiącu. Jestem naprawdę zachwycona. Koszulka jest super i wszystkie produkty bardzo, bardzo mi się podobają. Myślę, że naprawdę warto, to było 14, wiecie, 95, a nie powiedziałam Wam jeszcze, ile kosztuje krem. Krem kosztuje 12,99. Więc praktycznie już za krem mi się pudełko zwraca, a tu jeszcze tyle produktów. Więc jestem mega zadowolona. Jeszcze chciałam Wam pokazać, co ostatnio udało mi się kupić. Zacznę takich od ubrań, bo tutaj są dosłownie jedno ubranie i jedne buty. Kupiłam taką koszulkę Love Number One i to jest z H&M w rozmiarze M. Tak przechodziłam i długo szukałam koszulki w paski, jakoś tak u wszystkich się one przewijały i zawsze sobie myślałam, że muszę kupić sobie właśnie w paski, to jest biało-granatowe i tak mi się niechcąco trafiło w H&M, jak tam weszłam sobie tak poglądać, więc bardzo się cieszę, bo kosztowała tylko 5 funtów, była na promocji. Kupiłam również buty. Wychodziliśmy z Adamem, jechaliśmy odwiedzić jego mamę i mówię, że tak naprawdę nie mam butów pomiędzy zimą kozakami, a latem baletkami. Mam tylko sportowe buty, ale przecież nie mogę chodzić w adidasach. Nie mam takich naprawdę butów na teraz, jak jest ciepło, ale jeszcze nie za ciepło na, wiecie, baletki. I weszliśmy do shopping center, jak byliśmy w Dobi, Derby, zależy jak to kto, różnie ludzie to wymawiają. I kupiłam sobie takie butki, są przepiękne i przewygodne, są to ze sklepu Dune, chyba tak się wymawia. Były akurat na promocji z 59, zapłaciłam 34 i są bardzo wygodne. Tu jest takie tylko Zameczek on się nie rozpina i z takim tym, i tu mam zameczek z tej strony. Nie czuję w ogóle obcasu, nawet obcasu. I nawet pani, jak je kupowała, mówi, że są bardzo wygodnie, bo ma takie tylko w czarnym kolorze. I naprawdę muszę powiedzieć, że jak ja, która rzadko chodzi w obcasach, to naprawdę są dla mnie mega wygodne, bo już troszkę w nich śmigałam. I kupiłam jeszcze troszkę kosmetyków. Chciałam kupić nowy podkład, ponieważ ten, co mam, jest dla mnie trochę za ciemny. Ostatnio jestem no mega blada, nie chodzę ani na solarium, ani nic. I chciałam kupić jakiś jaśniejszy podkład i kupiłam ten sławny Bourjois Healthy Mix. I muszę powiedzieć, że średnio. Myślałam, że to będzie takie wow, wszyscy są z nim zachwyceni. Może po prostu moja cera jakoś tak nie lubi go. Miałam w kolorze 52 wanilia i no mówię Wam, że szału nie ma, jest ok, ale drugi raz go na pewno nie kupię, więc no szkoda, bo myślałam, że będzie coś takiego naprawdę super. Wtedy było 3 za 2, kupowałam również korektor i kupiłam sobie z Healthy Mix pasujący korektor i korektor akurat jest super. I do tego jeszcze miałam, a tylko już go tutaj nie mam. Kupiłam bronzer, bo było właśnie 3 za 2, nie wiedziałam, co wziąć i pomyślałam, że sobie wezmę bronzer. I muszę powiedzieć, że bronzer w ogóle jest jakby, nie wiem, tak jakby był stary albo coś, mimo że był, wiecie, zafoliowany i wszystko, po prostu jak ja używam pędzla na tym bronzerze, to nic nie zostawia śladu, po prostu w ogóle nie ma produktu na pędzlu. I taka dziwna jest powierzchnia tego bronzera, nie wiem. Wysłałam to do siostry, ona kiedyś lubiła te bronzery i może zobaczy, o co chodzi, jak nie, to po prostu pójdzie do kosza. Nie jest mi bardzo szkoda, ponieważ wiecie, on był za darmo, ten trzeci produkt. Ale ostatnio pojawił się jeszcze jeden podkład i kupiłam jeszcze jeden podkład. Maybelline Dream Flawless Nude. Ten taki z taką dziwną, nie wiem, jak to nazwać w ogóle, bo to ma niby tak, wiecie, nam kapać na palec i rozsmarować. Rzeczywiście jest jak ten Dream Matte Mousse, wiecie, jak nałożycie, to jest taka fajna, taka, ciężko to wytłumaczyć, taka powierzchnia strasznie gładziutka, naprawdę fajnie się nakłada. Ja kupiłam sobie w kolorze 21 Nude i muszę powiedzieć, że nie zły, był jeszcze na promocji, bo to była nowość za 5,99, więc po prostu no nie mogłam przejść obojętnie, więc mam teraz dwa podkłady na ten czas. Kupiłam jeszcze pędzelek z Real Technique, ten do różu. Jestem z niego zachwycona, jestem nim zachwycona. Jest super miękki i nie wiem, dlaczego tak długo czekałam, dlatego właśnie kupowałam Wam też do rozdania. Przypominam, że jeszcze trwa rozdanie w moim poprzednim filmiku z okazji 5000, więc również kupiłam Wam ten pędzelek, bo jest naprawdę świetny. Kupiłam jeszcze maszynki Wilkinson Extreme 3 Beauty. Nie wiem, nigdy ich nie próbowałam, więc co znaczy, czy coś będzie to warte. Chyba tylko 2,50 za nie zapłaciłam, są 4, więc nie wiem, dajcie znać, czy kiedyś je próbowaliście, bo ja tak jakoś szukam tych pojedynczych, znaczy tych takich niby jednorazowych, jakichś fajnych. I ostatnią rzeczą muszę Wam <laughs> pokazać, jaki super kupiłam płyn do kąpieli.
Z Imperial Leather i to jest Paradise Island. Tu wyszły kilka nowości i staliśmy wczoraj z Adamem i wąchaliśmy wszystkie. I żadne nam się nie podobało. Jeden pachniał naprawdę jak pranie, drugi jak kostka do toalety i trzeci w ogóle śmierdział, ale ten jest po prostu cudowny. Adamowi przypomina to, o matko, jak jesteście z Anglii, kojarzycie te pick and mix słodycze, to jak po prostu wejdzie się tam, to tak pachnie słodyczami. Mnie to przypomina jakieś landrynki. To jest nektar z brzoskwini i wanilia. Pachnie niesamowicie i kosztował tylko funta, bo tutaj jest zawsze coś na promocji. No i tak przechodziłam, wiecie, koło tych nowości, no to dlaczego miałabym nie wziąć? I to już tyle na dzisiaj. Dajcie znać, co sądzicie o pudełeczku i co sądzicie o zakupach. Naprawdę jestem zachwycona tym pudełeczkiem. Co miesiąc mnie fajnie zaskakują, bo tak nie wiecie naprawdę, czego możecie się spodziewać, jaki prezent tym razem będzie. Więc naprawdę superowo. Bardzo się cieszę i jeszcze raz zapraszam wszystkich do subskrypcji, zapraszam na mój Instagram oraz Twitter i widzimy się już niedługo. Pa, pa!